Czy wyobrażałeś sobie kiedyś życie w miejscu, gdzie upał jest tak absurdalny, że jedynym wyjściem stało się kopanie dziur i budowanie domów pod ziemią? Miejsce, które na pierwszy rzut oka wydaje się puste, ciche, niemal opuszczone, ale dokładnie pod twoimi stopami znajduje się całe miasto, pełne życia, historii i ludzi. Tak, to miejsce naprawdę istnieje i nazywa się Coober Pedy. Niesamowita światowa stolica opalu i bez wątpienia jedno z najbardziej dziwnych i fascynujących miast na naszej planecie. W dzisiejszym filmie zabierzemy Cię do tego podziemnego świata, położonego w samym sercu Australii, gdzie ludzka pomysłowość została wystawiona na prawdziwą próbę, by przetrwać w jednym z najbardziej nieprzyjaznych środowisk na Ziemi. Więc przygotuj się, bo to, co za chwilę zobaczysz, jest co najmniej zaskakujące. I oczywiście, zanim zaczniemy tę niesamowitą podróż, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, bo tutaj zawsze poznajesz najbardziej niewiarygodne ciekawostki z tego naszego zwariowanego świata. Coober Pedy znajduje się w samym sercu australijskiego outbacku, na południu Australii, w jednym z najbardziej ekstremalnych regionów na naszej planecie. Wyobraź sobie miejsce, gdzie upał jest dosłownie nie do zniesienia, powietrze suche jak pieprz, a wszystko, co widzisz wokół, to nieskończone, jałowe i prawie całkowicie puste krajobrazy. To niezwykłe miasto leży około osiemset pięćdziesiąt kilometrów od Adelaidy, stolicy Australii Południowej, miasta znanego ze swoich pięknych plaż, winnic i tętniącej życiem sceny kulturalnej. Ale tutaj, w Coober Pedy, wszystko wygląda zupełnie inaczej. Otoczone bezkresnym, suchym i czerwonym pustkowiem, to bez wątpienia jedno z najbardziej niegościnnych i wymagających miejsc w całej Australii. Latem sytuacja staje się wręcz niewiarygodna. Temperatury bez problemu przekraczają pięćdziesiąt stopni Celsjusza, co sprawia, że życie na powierzchni w ciągu dnia staje się praktycznie niemożliwe. Ale nocą wszystko się zmienia. Palący upał ustępuje miejsca lodowatemu chłodowi, a temperatura gwałtownie spada, tworząc zupełnie surrealistyczny kontrast. A zimą, choć dni są nieco łagodniejsze, noce bardzo często przynoszą temperatury poniżej zera, co czyni życie tutaj jeszcze bardziej wymagającym. I jakby tego było mało, poczucie izolacji jest wręcz namacalne. Gdziekolwiek spojrzysz, widzisz tylko pusty, bezkresny horyzont, krajobraz piękny w swojej surowości, ale jednocześnie przepełniony samotnością niemal poetycką. Pustynia otaczająca Coober Pedy to ogromny obszar czerwonej ziemi, porośnięty zaledwie kilkoma odpornymi krzewami, które wydają się przetrwać tutaj jakimś cudem. Ten krajobraz jest częścią jednego z najstarszych ekosystemów na Ziemi i stanowi dom dla niesamowitych roślin i zwierząt, które wykształciły zdumiewające zdolności przystosowawcze, by przetrwać w tak ekstremalnych warunkach. W obliczu tak wielu wyzwań mieszkańcy musieli być naprawdę pomysłowi i właśnie w ten sposób znaleźli genialne rozwiązanie, jak przeżyć w tak surowym i bezlitosnym środowisku. Nie było innego wyjścia. Jedynym sposobem było zejście pod ziemię. Ale skąd w ogóle wziął się ten szalony pomysł, żeby żyć pod powierzchnią? Żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się w czasie i zobaczyć, jak to wszystko się zaczęło. Historia Coober Pedy zaczyna się w roku tysiąc dziewięćset piętnastym, kiedy czternastoletni chłopiec Willie Hutchison zgubił się podczas wyprawy z ojcem, gdy razem szukali wody na środku pustyni. I właśnie wtedy, w trakcie tej desperackiej wędrówki, dokonał odkrycia, które zmieniło wszystko. Znalazł opale, jeden z najcenniejszych i najpiękniejszych kamieni na świecie. To odkrycie było jak zapalenie ogniska pośrodku pustkowia. Bardzo szybko wieść o tym rozeszła się po całym kraju, a może i po świecie. Ruszyła prawdziwa gorączka. Do tego miejsca zaczęli zjeżdżać poszukiwacze przygód, górnicy i marzyciele z najdalszych zakątków świata, zamieniając to odludne miejsce w ogromny teren wydobywczy. W kolejnych dekadach niekończące się poszukiwania opali ściągały tu tysiące ludzi, aż w końcu powstało miasteczko, które znamy dziś. Tylko że życie tutaj na początku było piekielnie trudne, a właściwie niemal nieludzkie. Górnicy musieli pracować w palącym słońcu, w temperaturach sięgających ponad pięćdziesięciu stopni Celsjusza, bez cienia, bez wygód, bez żadnej infrastruktury. I właśnie wtedy, na granicy ludzkiej wytrzymałości, narodził się genialny pomysł. Zacząć kopać domy pod ziemią, korzystając z miękkiej, piaszczystej gleby, by znaleźć schronienie. Tak powstały słynne podziemne mieszkania, które do dziś są znakiem rozpoznawczym tego miejsca. Te schronienia nie tylko ratowały życie, chroniąc ludzi przed ekstremalnym upałem, ale też stały się symbolem kreatywności, odwagi i niesamowitej odporności mieszkańców. Z biegiem lat Coober Pedy przekształciło się w społeczność wielokulturową. Dziś mieszka tu ludzi z ponad czterdziestu pięciu różnych narodowości, z których każdy wniósł coś wyjątkowego do tego miejsca, tworząc jego niepowtarzalną tożsamość. I mimo wszystkich trudności związanych z życiem pośrodku jednej z najbardziej nieprzyjaznych pustyń na świecie, miasto nie tylko przetrwało, ale i rozkwitło. Dziś to nie tylko światowa stolica opalu, ale też jedno z najbardziej niezwykłych miejsc na Ziemi, które przyciąga turystów z całego świata. Wszystkich tych, którzy chcą zobaczyć na własne oczy, jak to jest mieszkać dosłownie pod ziemią. Czy wiedziałeś, że nazwa Coober Pedy ma naprawdę ciekawą historię?
Pochodzi z aborygeńskiego wyrażenia, które dosłownie oznacza dziura białego człowieka. I wcale nie jest to przypadek. Na długo przed przybyciem Europejczyków ten obszar był domem dla społeczności aborygenów, którzy przez tysiące lat nauczyli się przetrwać w jednym z najbardziej nieprzyjaznych środowisk na Ziemi. Ci ludzie mieli niesamowitą duchową więź z ziemią. Widzieli w niej coś znacznie więcej niż tylko miejsce do życia. Potrafili wykorzystywać jej zasoby w sposób świadomy, zrównoważony i pełen szacunku dla natury. I mimo że wszystko zmieniło się po przybyciu poszukiwaczy opali, historie, legendy i kultura aborygenów wciąż są żywe w tym regionie. To nieodłączna część dziedzictwa i tożsamości tego niezwykłego miejsca. Co więcej, sama podziemna architektura Coober Pedy jest dowodem na to, jak niesamowicie ludzie potrafią się dostosować do ekstremalnych warunków. Tutaj słynne domy zwane dugouts, czyli mieszkania wykute w zboczach i piaszczystej ziemi, stały się dla mieszkańców prawdziwym ratunkiem. To nie są zwykłe schronienia, to prawdziwe, przytulne domy, które chronią przed piekielnym upałem panującym na powierzchni. Podczas gdy na zewnątrz temperatury bez problemu przekraczają pięćdziesiąt stopni Celsjusza, tutaj pod ziemią panuje stała, komfortowa temperatura około dwudziestu czterech stopni, bez względu na to, czy na zewnątrz świeci słońce, leje deszcz, czy nadchodzi zimna noc. I to naprawdę robi ogromną różnicę dla każdego, kto tutaj mieszka. To jest po prostu niesamowite. Pomyśleć, że w samym sercu jednej z najbardziej suchych i niegościnnych pustyń świata ludzie znaleźli tak kreatywny i skuteczny sposób, by zamienić jaskinie w przytulne domy. To dowód na to, że kiedy natura rzuca człowiekowi największe wyzwania, odpowiadamy na nie pomysłowością, odwagą i ogromną determinacją. Słynne dugouts w Coober Pedy to nie są zwykłe dziury w ziemi, to prawdziwe dzieła inżynierii i kreatywności. Te podziemne domy zostały zaprojektowane nie tylko po to, by chronić przed ekstremalnym upałem, ale także by zapewnić komfort, estetykę, a uwierz, nawet odrobinę luksusu. W środku to, co zobaczysz, naprawdę zaskakuje. Ściany są idealnie gładkie, a wykończenia różnią się od naturalnej, surowej faktury skały, pełnej uroku i autentyczności, postarannie obrobione, pomalowane i pięknie udekorowane powierzchnie. Niektóre z tych domów wyglądają dosłownie jak luksusowe apartamenty z wysokimi sufitami, szerokimi korytarzami i przestronnymi pomieszczeniami. I to wszystko pod metrami skały. I to jeszcze nie koniec. Jeśli myślisz, że życie pod ziemią to życie w prostych warunkach, przygotuj się na zmianę zdania. Wiele z tych domów ma niesamowite detale, takie jak rzeźby wykute bezpośrednio w ścianach, wbudowane oświetlenie, które nadaje wnętrzom nowoczesny charakter, a nawet meble robione na wymiar, idealnie dopasowane do tego wyjątkowego miejsca.
Ale Coober Pedy to nie tylko domy. To, co naprawdę robi wrażenie, to fakt, że całe miasto funkcjonuje pod ziemią. Tak, dobrze słyszysz. Istnieje tu pełna podziemna infrastruktura. Sklepy, bary, restauracje, kościoły, a nawet hotele. Wszystko ukryte pod twoimi stopami, z dala od piekielnego upału i pustynnych burz piaskowych. Coober Pedy to coś znacznie więcej niż tylko miasteczko położone na środku pustyni. To prawdziwy kulturowy tygiel, w którym żyją ludzie z ponad czterdziestu pięciu różnych narodowości. Ta mieszanka kultur jest widoczna dosłownie wszędzie, w aromatach unoszących się z lokalnych kuchni, w egzotycznych smakach od dań greckich i włoskich po potrawy azjatyckie, a także w festiwalach, które wypełniają miasto kolorami, muzyką i tradycjami. Każdy zakątek Coober Pedy skrywa w sobie kawałek świata. Ale oprócz tej różnorodności miasto ma też swoje nietypowe, a czasem wręcz ekscentryczne oblicze. Na każdym kroku można tu zobaczyć tablice ostrzegające turystów, żeby nie wpadli do szybów kopalnianych. Brzmi zabawnie? Wcale nie. To całkowicie poważne ostrzeżenia. Miasto jest światową stolicą wydobycia opali, a działalność górnicza pozostawiła po sobie setki otwartych szybów i dziur w ziemi, niemal jak pomniki przypominające o ludziach, którzy przez dekady szukali tu drogocennych kamieni. A jeśli chodzi o jedzenie, Coober Pedy potrafi zaskoczyć każdego. Dzięki wpływom z całego świata lokalne restauracje serwują zarówno grillowane mięso z kangura, jak i klasyczne śródziemnomorskie przysmaki przygotowywane przez rodziny, które osiedliły się tu w czasach górniczego boomu. Jedzenie w Coober Pedy to jak kulinarna podróż dookoła świata, bez potrzeby wychodzenia z podziemi. Ale ciekawostki o Coober Pedy nie kończą się tylko na podziemnych domach i wielokulturowości. Pole zostało dostosowane do suchego, ekstremalnego klimatu pustyni. Fairwaye, czyli ścieżki, po których toczy się piłka, są zrobione z ubitej ziemi pokrytej warstwą oleju, żeby piłka łatwo się toczyła. I co najciekawsze, mecze odbywają się głównie nocą, kiedy temperatury są znośniejsze. A jak gracze widzą piłkę w ciemności? Grają fosforyzującymi piłkami. Gra w golfa tutaj to bez wątpienia absolutnie wyjątkowe doświadczenie na skalę świata. A jeśli myślisz, że największym skarbem tego miejsca są opale, szykuj się na niespodziankę, bo tutaj prawdziwym złotem jest woda. Dokładnie tak. W tym miejscu świata, gdzie wszystko jest suche, a słońce pali bez litości, woda jest najcenniejszym dobrem. Pochodzi z wielkiego basenu artezyjskiego, jednego z największych podziemnych zbiorników wodnych na świecie.
Ale jej zdobycie wcale nie jest takie proste. Żeby dotrzeć do Coober Pedy, woda musi pokonać ponad dwadzieścia pięć kilometrów rur, a potem przejść przez proces odsalania i oczyszczania. Efekt? Woda tutaj jest jedną z najdroższych w całej Australii. Dlatego tutaj liczy się każda kropla. Mieszkańcy nauczyli się żyć wyjątkowo oszczędnie. Nie ma mowy o żadnym marnotrawstwie. Zużycie wody jest ściśle kontrolowane, zarówno w domach, jak i w sklepach, restauracjach czy hotelach. A jeśli wyobrażasz sobie domki z pięknymi trawnikami i kolorowymi ogrodami, to możesz o tym zapomnieć. Tutaj jest prawdziwa pustynia. Krajobraz zdominowany jest przez niesamowicie odporne rośliny, które wydają się przetrwać niemal cudem, mając do dyspozycji absolutne minimum wody. Coober Pedy to nie jest po prostu jakieś zagubione miasteczko na pustyni. To miejsce jest znane na całym świecie jako światowa stolica opalu. I to nie bez powodu. Około siedemdziesiąt procent wszystkich opali najwyższej jakości na świecie pochodzi właśnie stąd. Od momentu, gdy te magiczne kamienie zostały odkryte w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, ten odległy zakątek Australii zaczął przyciągać poszukiwaczy przygód, łowców fortun i górników z całego świata. Wszystkich napędzała nadzieja, że znajdą ten jeden opal, który może całkowicie odmienić ich życie. Ale nie daj się zwieść. Życie górnika tutaj nie ma nic wspólnego z łatwizną. To praca ekstremalnie ciężka, wymagająca specjalistycznych narzędzi, ogromnych umiejętności i, co najważniejsze, niezwykłej odporności fizycznej i psychicznej. Wyobraź sobie spędzać długie godziny, kopiąc w wąskich tunelach, w dusznym i palącym upale pustyni, nie mając pojęcia, czy na końcu znajdziesz drogocenny kamień, czy tylko kolejną garść kurzu. Co ciekawe, wielu mieszkańców Coober Pedy wciąż żyje dokładnie w ten sposób. Oprócz szukania opali, często wykorzystują wykopane tunele, aby powiększać swoje podziemne domy, bo kto wie, może za każdą nową ścianą ukryty jest prawdziwy skarb? I wcale nie jest przesadą powiedzieć, że jeden opal najwyższej jakości potrafi dosłownie zmienić czyjeś życie. Z drugiej strony ta pogoń ma swoją cenę. To zajęcie pełne ryzyka. Zawalenia, wypadki i kontuzje to tutaj codzienność. I nie brakuje opowieści o ludziach, którzy kopali latami i nie znaleźli zupełnie nic. Tutaj, w podziemiach Coober Pedy, wszystko jest mieszanką nadziei, determinacji i, nie da się ukryć, solidnej porcji szczęścia. To, co znajduje się wokół Coober Pedy, dosłownie wygląda jak inna planeta. Wyobraź sobie krajobraz pełen wzgórz i kopców żwiru powstałych z odpadów po wydobyciu, które ciągną się aż po horyzont.
Teren jest nierówny, surowy, a jednocześnie fascynujący i wręcz hipnotyzujący. I to nie wszystko. Niedaleko stąd znajduje się niesamowity park narodowy Kanku Breakaways, słynący z imponujących formacji skalnych i krajobrazów, które wyglądają jak z filmu science fiction. Skały w tym parku to prawdziwy spektakl kolorów. Ich barwy przechodzą od śnieżnej bieli po intensywną czerwień, tworząc surrealistyczny kontrast, szczególnie o wschodzie i zachodzie słońca, kiedy całe otoczenie wydaje się ożywać. Trudno się nie zachwycić. Nic dziwnego, że Coober Pedy stało się obowiązkowym punktem dla tych, którzy chcą z bliska zobaczyć ten zupełnie inny, fascynujący styl życia. Jedną z największych atrakcji jest hotel podziemny, który pozwala turystom poczuć się jak prawdziwi mieszkańcy tej niezwykłej miejscowości. I jeśli myślisz, że na tym kończy się przygoda, to jesteś w błędzie. Muzea poświęcone historii wydobycia i opali cieszą się tu ogromną popularnością. I zgadnij, gdzie się znajdują. Oczywiście pod ziemią. Odwiedzający mogą zwiedzać stare kopalnie, zobaczyć narzędzia, z których korzystali pierwsi poszukiwacze, podziwiać kolekcje niezwykle rzadkich opali, a nawet skamieniałości. Tak, podczas wykopalisk znaleziono kości prehistorycznych zwierząt, takich jak gigantyczne kangury i inne stworzenia z wymarłej australijskiej megafauny. To prawdziwa podróż w czasie, która pozwala zrozumieć, jak wyglądało życie w tych rejonach tysiące lat temu. Podsumowując, Coober Pedy to żywy dowód na to, do jak niesamowitej adaptacji zdolny jest człowiek. W miejscu, gdzie natura wydaje się całkowicie nieprzyjazna, mieszkańcy znaleźli kreatywne sposoby, by nie tylko przetrwać, ale też rozwijać się i budować swoje życie. To podziemne miasto jest fascynującym przykładem na to, jak potrzeba potrafi napędzać innowacje i zmieniać jałową pustynię w prawdziwy dom. A teraz pytanie do ciebie. Czy miałbyś odwagę zamieszkać w Coober Pedy, albo przynajmniej odwiedzić to niezwykłe miejsce? Koniecznie napisz w komentarzu, co najbardziej cię tutaj zaskoczyło albo zaciekawiło. Jeśli dotarłeś do końca tego filmu, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To naprawdę motywuje nas do tworzenia kolejnych ciekawych materiałów specjalnie dla Was. Do zobaczenia w następnym filmie.